Zimne, niebieskie światło ekranu komputera było jedynym źródłem światła w moim gabinecie. Za oknem jesienny wieczór otulał świat wilgotnym mrokiem, a ja bezmyślnie przewijałem strony portalu społecznościowego. To był mój rytuał od śmierci Elżbiety, rodzaj cyfrowego spaceru po życiach innych ludzi, który pozwalał mi na chwilę zapomnieć o ciszy panującej w zbyt dużym domu. Klik, przewinięcie, kolejny uśmiech znajomego, zdjęcie wnuka kolegi z pracy, przepis na szarlotkę. Nuda i monotonia, która koiła nerwy. Aż do tamtej chwili. Zatrzymałem się na zdjęciu oznaczonym przez daleką kuzynkę mojej żony. Na fotografii stała grupka roześmianych ludzi na tle Urzędu Stanu Cywilnego. Po środku, w prostej, ale eleganckiej białej sukience, stała moja córka. Moja jedyna córka, Ania. Obok niej, obejmując ją w talii, stał on. Marek. Na jego twarzy malował się ten sam triumfujący uśmieszek, którego nienawidziłem od pierwszego dnia, gdy przekroczył próg mojego domu. Poczułem, jak krew odpływa mi z twarzy, a w uszach zaczyna szumieć. Przewinąłem dalej, gorączkowo szukając potwierdzenia. Było. Cały album. Najszczęśliwszy dzień w życiu Ani i Marka. Zdjęcie z ceremonii, z małego przyjęcia w restauracji, której nie znałem, z gośćmi, których twarze były mi obce. Była tam siostra mojej zmarłej żony z mężem, byli jacyś jej przyjaciele ze studiów. Ale nie było mnie. Jej ojca. Poczułem ukłucie tak ostre i zimne, jakby ktoś wbił mi w serce sopel lodu. To nie był ból. Ból przychodzi później. To był szok, niedowierzanie i nagła, wszechogarniająca pustka. Przez 25 lat byłem dla niej wszystkim. Odkąd Elżbieta zmarła na raka, Ania miała tylko mnie, a ja miałem tylko ją. Gotowałem, prałem, odrabiałem z nią lekcje, uczyłem jeździć na rowerze, pocieszałem po pierwszym złamanym sercu. Każde moje działanie, każda decyzja, każda zarobiona złotówka była podyktowana myślą o jej przyszłości, o jej bezpieczeństwie. A teraz patrzyłem na dowód, że ta przyszłość została zbudowana beze mnie. Zostałem wymazany, usunięty z najważniejszego dnia w jej życiu, jak niewygodny, wstydliwy sekret. Wyłączyłem komputer, ale obrazy wciąż płonęły pod moimi powiekami. Ania w białej sukni, śmiejąca się do niego. On, kładący dłoń na jej brzuchu w geście, który mógł oznaczać tylko jedno. Poczułem falę mdłości. A więc to dlatego. Ten pośpiech, ta tajemnica. Wstałem i podszedłem do barku. Nalałem sobie szklankę whisky, czując, jak alkohol pali mi przełyk. Gniew zaczął powoli wypierać szok. Gniew gorący i sprawiedliwy.
Jak mogła mi to zrobić? Po wszystkim, co dla niej zrobiłem? Konflikt między nami narastał od 2 lat, dokładnie od momentu, gdy poznała Marka. Był typem faceta, przed którym zawsze ją ostrzegałem. Zbyt gładki, zbyt pewny siebie, z rękami, które nigdy nie skalały się ciężką pracą. Mówił o projektach, startupach, inwestycjach, ale ja widziałem w nim tylko lenia szukającego wygodnego życia u boku kobiety, której ojciec dorobił się na budowlance, harując od świtu do nocy. Nasze kłótnie stawały się coraz częstsze. Tato, nie rozumiesz, on ma wizję, krzyczała. Ja widzę kombinatora, Aniu. Faceta, który nie potrafi utrzymać jednej pracy dłużej niż pół roku, odpowiadałem. Oskarżała mnie o zaborczość, o to, że nie potrafię zaakceptować jej szczęścia. Ja oskarżałem ją o naiwność i ślepotę. Punktem kulminacyjnym był dom. Kupiłem go dla niej na osiedlu pod miastem, gdy tylko skończyła studia. Mały, zgrabny bliźniak z ogródkiem. Spełnienie marzeń moich i Eli. Chcieliśmy, żeby miała bezpieczny start, żeby nie musiała martwić się o kredyty i czynsze. Dom był oficjalnie moją własnością o formalność, która miała ułatwić sprawy podatkowe. Mówiłem jej, to twoje miejsce, Aniu. Kiedyś przepiszę go na ciebie, jak już ułożysz sobie życie. To był mój dar, symbol mojej miłości. Pół roku temu, podczas jednej z naszych najgorszych awantur, Ania oświadczyła, że Marek się do niej wprowadza. Po moim trupie, warknąłem. Ten człowiek nie postawi stopy w domu, który ja kupiłem. Odpowiedziała mi z furią. To mój dom, dałeś mi go. I będę w nim mieszkać z kim zechcę. Wtedy padły te słowa, których nigdy jej nie zapomnę. Jesteś zgorzkniałym, samotnym starcem, który nie może znieść, że ktoś inny mnie kocha. Nienawidzę cię. Wyszła, trzaskając drzwiami. Od tamtej pory nasz kontakt ograniczał się do zdawkowych SMS-ów na święta. Czekałem. W swojej dumie i uporze byłem pewien, że w końcu przejrzy na oczy, że przyjdzie i przeprosi. Że zrozumie, że miałem rację. Teraz, patrząc na zdjęcie ze ślubu, zrozumiałem, jak bardzo się myliłem. Ona nie tylko nie zamierzała wracać. Ona zbudowała nowe życie, odcinając się od starego grubą kreską. A ja byłem tym starym życiem. Druga szklanka whisky nie przyniosła ukojenia. Przyniosła za to decyzję.
Chłodną, precyzyjną i ostateczną. Skoro zostałem wymazany z jej życia, postanowiłem wymazać z niego materialny dowód mojej miłości i troski. Skoro mój dar nic dla niej nie znaczył, skoro potrafiła go przyjąć, a potem splunąć mi w twarz, to ja ten dar odbiorę. Następnego dnia rano, z potwornym bólem głowy, ale z sercem twardym jak kamień, zadzwoniłem do najlepszej agencji nieruchomości w mieście. Umówiłem się na spotkanie jeszcze tego samego dnia. Anna Kowalska, elegancka kobieta po 40, patrzyła na mnie ze współczuciem, gdy opowiadałem jej zmyśloną historię o konieczności szybkiego spieniężenia majątku z powodu problemów zdrowotnych i planów przeprowadzki do innego kraju. Nie musiałem kłamać. W pewnym sensie moje serce rzeczywiście było chore. Dom jest w doskonałym stanie, panie Ryszardzie, i w bardzo pożądanej lokalizacji. Jest tylko jeden problem, lokatorzy, powiedziała, przeglądając dokumenty. Moja córka tam mieszka, odparłem beznamiętnym tonem. Ale to nie problem. Wyprowadzi się. Proszę przygotować umowę. Chcę sprzedać jak najszybciej, nawet jeśli cena będzie nieco niższa od rynkowej. Pani Anna uniosła brwi, ale profesjonalizm nie pozwolił jej na zadawanie dalszych pytań. Maszyna ruszyła. Ogłoszenie pojawiło się w internecie w ciągu 2 dni. Cena była atrakcyjna. Telefony zaczęły dzwonić. Wiedziałem, że Ania w końcu się dowie. Czekałem na ten telefon. Wyobrażałem go sobie. Jej krzyk, jej płacz, jej oskarżenia. Byłem na to gotowy. Byłem uzbrojony w swój ból i poczucie zdrady. Nadszedł tydzień później. Wracałem z budowy, zmęczony i brudny. Telefon zadzwonił, gdy tylko przekroczyłem próg domu. Na wyświetlaczu pojawiło się jej imię. Odetchnąłem głęboko i odebrałem. Tato? Jej głos był dziwnie spokojny, niemal obcy. Słucham, odpowiedziałem chłodno. Cisza. Słyszałem jej przyspieszony oddech. Dzwoniła do mnie jakaś kobieta. Agentka nieruchomości. Powiedziała, że w sobotę przychodzą ludzie oglądać dom. Powiedziała, że go sprzedajesz. To jakiś żart, prawda? Chcesz mnie nastraszyć? W jej głosie pobrzmiewała nuta niedowierzania, ale też strachu. To nie jest żart, Aniu, powiedziałem, delektując się każdym słowem. Dom jest mój i postanowiłem go sprzedać. Masz miesiąc na znalezienie sobie nowego lokum. Co? Jej spokój prysł. W jej głosie pojawiła się histeria.
Jak to sprzedajesz? To mój dom. Mieszkam tu. Mieszkam tu z mężem. Słowo mąż uderzyło mnie jak policzek. Ach, tak. Twój mąż, powiedziałem powoli, z jadem w głosie. Gratuluję, tak przy okazji. Widziałem zdjęcia. Wyglądałaś pięknie. Szkoda, że nie dostałem zaproszenia, ale rozumiem. Stary, zgorzkniały ojciec nie pasowałby do obrazka waszego idealnego szczęścia. Zapadła długa cisza. Słyszałem już tylko jej szloch. Cichy, zduszony płacz, który kiedyś łamał mi serce. Teraz czułem tylko zimną satysfakcję. Tato, proszę, nie rób tego, wyszeptała. My chcieliśmy ci powiedzieć. Planowaliśmy przyjechać w niedzielę. To wszystko stało się tak szybko, dowiedziałam się, że jestem w ciąży i... Ciąża. A więc miałem rację. Mój pierwszy wnuk lub wnuczka. Kolejny sekret. Kolejne życie, o którym dowiaduję się ostatni. Zamiast radości poczułem kolejną falę gniewu. Użyli tego jako wymówki, jako karty przetargowej. To już nie ma znaczenia, Anno, przerwałem jej brutalnie. Podjąłem decyzję. Dom zostanie sprzedany. Twój wspaniały mąż, człowiek z wizją, na pewno szybko znajdzie dla was nowe gniazdko. Może któryś z jego projektów w końcu wypali. Masz 30 dni. Rozłączyłem się, nie czekając na odpowiedź. Ręce mi drżały. Opadłem na fotel, czując, jak adrenalina powoli ze mnie spływa, zostawiając po sobie tylko gorycz. Wygrałem. Pokazałem jej, że nie można mnie tak po prostu wykreślić. Ale moje zwycięstwo smakowało jak popół. Sprzedaż przebiegła błyskawicznie. Znalazła się młoda para z gotówką, która chciała się wprowadzić jak najszybciej. Podpisałem akt notarialny, czując się jak we śnie. Pieniądze wpłynęły na moje konto, ogromna suma, która nie dawała mi żadnej radości. Były to pieniądze splamione zniszczoną relacją. Ania nie zadzwoniła więcej. Dostałem tylko jednego SMS-a. Nigdy ci tego nie wybaczę. Usunąłem go. Mijały tygodnie. Jesień przeszła w zimę. Dom, w którym się wychowałem i w którym wychowałem córkę, stał się nieznośnie cichy i pusty. Chodziłem po pokojach, w których kiedyś rozbrzmiewał śmiech Eli i tupot małych stóp Ani. Teraz słyszałem tylko echo własnych kroków. Samotność, która do tej pory była znośnym towarzyszem, stała się potworem pożerającym mnie od środka. Zacząłem odwiedzać cmentarz częściej niż zwykle.
Siadałem przy grobie Elżbiety i mówiłem do niej. Opowiadałem jej o wszystkim. O ślubie, o domu, o ciąży. Pytałem ją, co by zrobiła na moim miejscu. Czy byłaby ze mnie dumna, że broniłem honoru naszej rodziny? Czy potępiłaby mnie za moje okrucieństwo? Zimny marmur oczywiście milczał. Pewnego grudniowego popołudnia, gdy stałem nad jej grobem, a śnieg delikatnie pruszył mi na płaszcz, podeszła do mnie jej siostra, ciotka Ani, Maria. Nie widzieliśmy się od pogrzebu Eli. Jej twarz była surowa. Ryszard, powiedziała bez ogródek. Wiem, co zrobiłeś. Ania do mnie dzwoniła. Jest załamana. Zasłużyła sobie, odparłem twardo, nie patrząc jej w oczy. Naprawdę tak myślisz? Prychnęła. Wiem, że jesteś uparty jak osioł, ale nigdy nie sądziłam, że jesteś okrutny. Wyrzuciłeś na bruk własną, ciężarną córkę z powodu urażonej dumy. On jest nikponiem. Chciałem ją chronić. Krzyknąłem, a mój głos załamał się na mroźnym powietrzu. Maria westchnęła. Może i masz trochę racji co do Marka. Nie jest idealny. Ale ona go kocha. A miłość jest ślepa, Ryszard. Czy ty nigdy nie byłeś młody i zakochany? Czy zapomniałeś, jak walczyłeś o Elę z jej rodzicami, którzy uważali, że prosty budowlaniec nie jest dla ich wykształconej córki odpowiednią partią? Jej słowa uderzyły mnie mocniej niż jakikolwiek cios. Miała rację. Zapomniałem. Zapomniałem o własnej przeszłości, o walce, o tym, że miłość nie zawsze jest logiczna i racjonalna. Rodzice Eli też chcieli ją chronić. A ja uważałem ich wtedy za tyranów. Oni nie pobrali się za twoimi plecami, żeby cię skrzywdzić, kontynuowała Maria łagodniejszym tonem. Bali się twojej reakcji. Ania wiedziała, że nigdy nie zaakceptujesz Marka. A potem ta ciąża, spanikowali. Chcieli postawić cię przed faktem dokonanym. To było głupie, niedojrzałe, ale nie zrobili tego ze złości. Zrobili to ze strachu. Stałem w milczeniu, a jej słowa drążyły tunele w murze mojej pewności siebie. Strach. Nie zdrada, nie złośliwość. Strach przed moim gniewem, moim uporem, moją niezłomną wolą. To ja stałem się tyranem z jej opowieści. To ja byłem tym, przed którym trzeba było uciekać, ukrywać swoje szczęście. Mieszkają teraz w wynajętej kawalerce, dodała na odchodne.
Marek znalazł jakąś pracę, Ania dorabia, tłumacząc teksty. Ledwo wiążą koniec z końcem. Ale wiesz, co jest najgorsze, Rysiek? Ona nie płacze z powodu domu. Płacze, bo straciła ojca. Odeszła, zostawiając mnie samego ze swoimi myślami i wirującymi płatkami śniegu. Po raz pierwszy od wielu miesięcy poczułem, że lód w moim sercu zaczyna pękać. I pod spodem nie było nic prócz bólu i żalu. Wróciłem do domu i otworzyłem stary album ze zdjęciami. Ania jako niemowlę w moich ramionach. Ania na pierwszym rowerku, z rozbitym kolanem. Ania w dniu pierwszej komunii, uśmiechnięta i dumna, stojąca między mną a Elą. Na każdym zdjęciu byłem jej opoką, jej obrońcą. Gdzie podział się ten człowiek? Kiedy zamienił się w mściwego starca? Spojrzałem na wyciąg z konta leżący na biurku. Pieniądze ze sprzedaży domu. Pieniądze, które miały być moim zwycięstwem, teraz paliły mnie w oczy jak symbol mojej porażki. I wtedy, w tej pustce i ciszy, zrodził się plan. Nie plan zemsty, ale plan pokuty. Poszedłem do banku następnego dnia. Założyłem specjalne konto powiernicze. Całą kwotę ze sprzedaży domu, co do grosza, wpłaciłem na to konto. W umowie z bankiem zawarłem jeden żelazny warunek. Pieniądze mogą być wypłacone tylko przez mojego wnuka lub wnuczkę w dniu jego 18 urodzin. Do tego czasu kapitał ma być bezpiecznie inwestowany i ma rosnąć. Ani ja, ani Ania, ani jej mąż nie będziemy mieli do niego dostępu. To nie było rozwiązanie idealne. Nie mogłem cofnąć czasu. Nie mogłem odkupić jej bólu, upokorzenia. Nie mogłem dać jej z powrotem poczucia bezpieczeństwa, które jej odebrałem. Ale mogłem zapewnić przyszłość swojemu wnukowi. To było wszystko, co mi zostało. Mój ostatni akt ojcowskiej miłości, miłości na odległość, naznaczonej żalem. Napisałem do niej list. Krótki, bez próśb o wybaczenie, bo wiedziałem, że na nie nie zasługuje. Opisałem w nim, co zrobiłem z pieniędzmi. Wyjaśniłem, że dom był darem zrodzonym z miłości i że błędem było użycie go jako broni. Napisałem, że pieniądze wróciły. Tam, gdzie ich miejsce, do jej dziecka, jako zabezpieczenie przyszłości, której ja nie potrafiłem jej dać w mądry sposób. Na końcu listu dopisałem tylko jedno zdanie. Mam nadzieję, że kiedyś będziesz szczęśliwa, Aniu. I że będziesz lepszym rodzicem niż ja.
Włożyłem list do koperty razem z potwierdzeniem założenia konta powierniczego. Wysłałem go na adres, który dała mi Maria. Nie wiem, czy kiedykolwiek mi wybaczy. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś zobaczę ją albo późnam swoje wnucze. Może mój upór i duma kosztowały mnie wszystko, co miałem najcenniejszego. Siedzę teraz w tym samym gabinecie, w którym wszystko się zaczęło. Za oknem znów pada, ale cisza w domu już tak nie boli. Jest inna. To cisza pełna oczekiwania. Zrobiłem, co mogłem. Sprzedałem jej dom i, w pewnym sensie, oddałem go z powrotem. Nie jej, ale jej przyszłości. To pokrętna, niedoskonała forma zadośćuczynienia, ale jedyna, na jaką mnie stać. Reszta nie jest już w moich rękach.